Kiedy córka pyta matkę, czy może powstrzymać rozwód, matka w gniewie odpycha jej rękę i mówi: puść mnie. Córka smutnie się cofa. Następnie ojciec mówi: twoja matka i ja się rozwiedliśmy. Córka pyta, co będzie ze mną i moją siostrą? Moja siostra jest bardzo mała. Matka odpowiada: przestań gadać, idź, ten majątek i dom są moje. Córka pyta, kto będzie ze mną? Ojciec wysyła starszą córkę do matki. Płacząc pyta, czy mnie nie kochasz? Ojciec mówi, nie tak jest, zostań z matką. Twoja siostra jest mała, zostanie ze mną. Matka mówi, chodź ze mną, będziesz miała dom i samochód, gwarantuję twoje szczęście. Zmusza córkę, by z nią poszła. Młodsza siostra płacze i pyta, dokąd idzie moja siostra? Mija 20 lat. Ojciec staje się szefem dużej firmy. Jego młodsza córka teraz pracuje tam jako menedżer i mówi, tato, znalazłam swoją siostrę. Ojciec pyta, jak się ma? Córka odpowiada, matka zmarła 10 lat temu. Wyszła ponownie za mąż i przeszła wiele trudności, ale stała się silna. Kupiła dom i wyszła za mąż. Ojciec mówi, nie powiedziała mi nawet o swoim małżeństwie. Na pewno jest na mnie zła. Córka mówi, twoja decyzja sprawiła jej ból. Ojciec mówi, prześlij mi jej adres, chcę się z nią spotkać. Ojciec idzie do jej domu w starych ubraniach, chcąc sprawdzić, czy nadal uważa go za ojca. Strażnik przy bramie powstrzymuje go, mówiąc, to nie miejsce dla zwykłych ludzi, proszę odejść. Ojciec mówi, szukam mojej córki, nie jestem śmieciarzem. Nadchodzi jego córka. Pyta, czy jesteś Szuan Szuan? Ona odpowiada, kim jesteś? On mówi, jestem twoim ojcem. Ona odmawia i mówi strażnikowi, żeby go wyrzucił. Kiedy go zabierają, on krzyczy, jestem twoim ojcem. Ona mówi, pamiętasz swoją decyzję? Od tego dnia nie jestem już twoją córką. On pyta, jak się masz? Ona odpowiada, w porządku, spójrz na siebie. On mówi, szukam cię od lat. Moje błędy sprawiły, że straciłaś oboje rodziców. Ona mówi, nie chcę słyszeć o twoim życiu, powiedz, czego chcesz. On mówi, przyszedłem, ponieważ cię kocham. Ona mówi, jeśli kochasz, nie mieszaj się w moje życie. On mówi, nie miałem wtedy innej drogi. Byłem biedny z dwójką dzieci. Chciałem, żebyś była silna. Twoja siostra była mała, dlatego zostawiłem cię matce. Moja decyzja była błędem. Odchodzę. Kiedy odwraca się, by odejść, ona zaczyna płakać. Zatrzymaj się. W jej sercu budzi się miłość. Daje mu 1 000 000 rupii i kontrakt na fabrykę. On mówi, to twój prezent ślubny, ty i twoja siostra jesteście równymi właścicielkami. Mówi, że obie córki są jego prawdziwymi córkami. Po wielu latach złamana rodzina znów się jednoczy. Przyjaciele, jeśli film wam się podoba, polubcie go i koniecznie udostępnijcie swoim znajomym. Dziękuję.